I no tam jeździłam po lekarzach, Centrum Zdrowia Dziecka i, i no tam no, kierowany był na jeden zabieg, drugi, no ale ja tak może roki, ro, no jak się urodziło, to już było wykryte, że tam układ, moczowody są poszerzone, nie?
Ile dziecko miało wtedy lat, powiedz?
I tam, no moczowody. I miało roki siedem miesięcy, jak ja poszłam na spotkanie, nie? Starszy tam był trochę starszy, sześć lat, a, ale starszy też miał problemy, bo był bardzo, znaczy był taki bardzo szczupluni. Przy, i po każdym praktycznie posiłku brzuszek go bolał. Mamo, pomasuj, mamo, pomasuj, bo brzuszek, bo, bo tego, tak? No i byłam po spotkaniu, też po, porozmawiałam właśnie z panią Tatianą na temat szczególnie tego młodszego, ale przy okazji potem ze starszym też. No i co? Pierwsze trzeba było nam się oczyścić, tak? Nawodnić, potem oczyścić. I kuracja przeciwpasożytnicza. Powiem tak dla Państwa, jak ja tak zobaczyłam jedną, drugą, trzecią tabletkę, to co miałam podać swoim dzieciom i ten malutki rok i siedem miesięcy, a te suplementy przeciwpasożytnicze to nie są takie, one to nie są cukierki, jak będziemy tam kupować gdzieś tam w aptece czy gdzieś, bo to tam z czekoladą, z czymś tam, nie, to nie o to chodzi, tak? Nie były smaczne i mówię, Panie Boże, jak ja to podam temu dziecku? Ale ja uważam, na swoim przykładzie, bo spotykałam wiele mam, które mówiły, że one nie podadzą, nawet chyba rezygnowały od razu praktycznie, że jeśli matka chce podać dla swojego dziecka, nieważne ile on ma tam lat, to ona poda. I ja y, miałam dla tego młodszego, tego rok i siedem miesięcy, miałam y, przeciwpasożytnicze suplementy, miałam y, na układ moczowy i on to wszystko pomału dusiłam na łyżeczce z czymś jeszcze, przemycałam, przemycałam i udało się. Y, u starszego było od razu widać, bo przestał brzuszek boleć. Był, był dziecko, on nigdy nie był i nie jest dalej jakiś tam gruby czy coś, bo on jest szczupły, ale ustały bóle brzucha i to mnie najbardziej, on normalnie jadł potem i naprawdę było widać taki efekt od razu. A z młodszym, no młodszy, to kuracja była trochę dłuższa, ale zrezygnowaliśmy z, z wizyt, no bo mój młodszy syn dostał leki, leczony został, był lekami na prostatę, więc ja tak,
Dziecko, które ma rok cztery miesiące, jemu dało leki na prostatę jak dorosłemu człowiekowi, tak?
tak, to była kardura, jeszcze pamiętam. I ja to odstawiłam sama.
Tak po rozmowach. I, i dalej tak szłam trochę innym tokiem.
Kierowała się z panią doktor.
Czyściliśmy, tak, czyściliśmy, podawaliśmy suplementy, żeby tam się wszystko wytwarzało, co się ma wytworzyć, coś żeby wróciło. I cały czas byłam pod kontrolą, bo jeździłam na U S G do takiej kliniki prywatnej. Tam poleci, polecili mi, że tam, żeby tam jak zrobić U S G, to żeby już nie robić kilka razy, tylko raz, a dobrze. I tak co roku robiliśmy te kontrolne U S G, U S G i to było... Kontrolowaliśmy tam nerki, wszystko, nie? Czy tam wszystko się dobrze dzieje i te moczowody. I w pewnym momencie zajechałam na tą, na tą, na tą, na to U S G, na tą wizytę tylko, nie? Pan doktor zrobił, no i tak się do mnie odwrócił, mówi: wie pani co? Musi pani, jak będzie pani wracała do domu, to zajedzie pani i postawi prawdziwe świeczki, mówi, takie, nie takie, tak, mówi, takie woskowe. To pan z Białegostoku, nie? Yy, mówi, bo tutaj, mówi, wszystko wróciło do swojej normy, nie? Że te moczowody, nie? Nie były poszerzone już, no, to wszystko takie było w normach już dozwolonych, tych takich, co tego. No i na razie syn ma w poniedziałek kończy czternaście lat. Yy, I na razie, na razie odpukać, no nic tam się takiego nie dzieje, mam nadzieję, że tak zostanie. Yy, No i to taka nasza historia. No i dlatego, dlatego z, z tą wiedzą, z tymi suplementami, z różnymi tam, kiedyś słyszałam różne opinie, ale wie Państwo, ja, ja robię tak, jak ja uważam. Źle, dobrze, czy zrobię, to będą moje błędy, ale po prostu nie idę od razu, ani nie daję